Witajcie, to znowu ja, wasz ulubiony unboxingowiec. E, tym razem chciałem wam pokazać, jak wygląda Vita, więc przejdźmy po prostu do, do, do ogólnej prezentacji od razu. E, no dobrze, przejdźmy więc do ogólnego przedstawienia konsoli. Jak widzicie, na pewno w oczy rzucają wam się dwa analogi. Całkiem, całkiem wygodne, i, ale, ale mniejsze od zwykłych. Powyżej są zwykłe klawisze funkcyjne, które znamy z pada do PlayStation. Tutaj mamy ukryty Start i Select, natomiast ten klawisz to taki główny guide button, który przekierowuje nas do, do głównego menu konsoli. Z rzeczy, które jeszcze widzicie tu z przodu, to tu, tu mamy dwa głośniki, nie wiem, czy, czy widać je w kamerze, takie dziurki, a tutaj ukryty jest aparat. Niestety bardzo e, robi małe zdjęcia, mam małe, małe rozmiarowo, bo ma tylko zero przecinek trzy megapiksela, no ale e, wystarczy, to nie jest aparat fotograficzny. Z drugiej strony mam taki sam aparat e, o dokładnie takich samych parametrach. To natomiast jest panel dotykowy. Dokładnie ta jego część jest, jest dotykowa. On działa na, na identycznej zasadzie, tak jak te e, takie panele dotykowe w laptopach, które, które znamy dobrze od lat. Tutaj dwie takie wyżłobienia na, na palce, gdy trzymam Vitę, palce naturalnie ustawiają się w tych miejscach i trzymanie Vity jest wygodne i takie pewniejsze niż zwykłego P S P. Na krawędziach mamy dwa bumpery, klawisz odpalania konsoli. W tym miejscu znajduje się natomiast slot na karty z grami. Do PlayStation Vita one są bardzo małe. Obok jest wejście na specjalne akcesoria, których jeszcze nie ma, ale wiadomo, że tutaj będziemy wpinać wszystkie, wszelkie dostawki do konsoli. Mam nadzieję też, że kabel T V out, który umożliwi nam zgrywanie gameplayów wysokiej jakości z tej konsoli. Dwa klawisze do podgłośniania i ściszania dźwięku. Tu z boku nie mamy nic, wcześniej był tu w zwykłym P S P był tu guzik od odpalania konsoli, teraz nie ma nic z tej strony. Z tej mam, tutaj też na tym panelu nie ma nic. Tutaj natomiast jest wejście na kartę SIM, bo to model trzy G, więc można w nim umieścić kartę SIM i korzystać z komórkowego internetu. Na dole mamy natomiast wyjście słuchawkowe i złącze, w którym ładujemy Vitę, a także podpinamy ją do P C ta i, i PlayStation trzy. Niestety nie jest to zwykły U S B, tylko jakaś taka specjalna wtyczka. Dobrze, przejdźmy natomiast teraz do e, samego systemu konsoli. Za każdym razem, gdy uruchomicie Vita, musicie odkleić tak jakby ekran. To takie, wiecie, zaznaczenie, że, że ekran jest dotykowy, żebyście o tym przypadkiem nie zapomnieli. E, menu konsoli wygląda tak, nie jest takie jak na PlayStation trzy.
I obsługuje się je poprzez ekran dotykowy. Tutaj mogę wciskać te guziki, nic się nie dzieje. Po prostu im więcej tych aplikacji, tym dochodzą kolejne bąble i, i, i ten ekran się wydłuża, można je przestawiać, można je edytować. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Tutaj natomiast w prawym górnym rogu jest takie menu, które przekazuje nam ważne wiadomości. Na przykład teraz jest informacja o tym, że zdobyłem trofeum ostatnio. Tutaj mamy wskaźnik baterii, godziny, gdzie jesteśmy, to że nie mamy karty SIM, bo, bo wydawca nam jej nie, nie dostarczył. No mniejsza z tym, przejdźmy do konkretnych aplikacji. Po uruchomieniu aplikacji tak naprawdę nie odpalacie jej od razu, tylko przechodzicie do takiej wizytówki całego systemu. I tak naprawdę tutaj twórcy mogą mieścić wszystko. Tutaj akurat nie jest tylko rozpocznij, ale w takim Unchartedzie, którego zaraz Wam pokażę, jest na przykład opcja do przejścia na czarny rynek, taki, taki specjalne menu, gdzie, gdzie możemy przeglądać swoje znajdźki i ogólnie zerkać, co tam zdobyliśmy. Takie ogólne omówienie aplikacji. Kącik powitalny to jest taki zbiór e, minigierek. Niestety nie mogę Wam pokazywać ich, ich teraz, bo jest na to embargo, ale mogę tak pokrótce omówić. Kącik powitalny to jest właśnie taki, taki zbiór minigierek, który pokazuje, e, jak obsługiwać Vitę, przedstawia jej wszystkie takie podstawowe funkcje. Jest takim samouczkiem, w którym no, można zdobyć kilka trofeów, więc, więc nawet jeśli sądzicie, że wiecie o niej wszystko, to warto odpalić choćby, choćby dlatego, jeśli, jeśli trofea mają dwa znaczenie. Impreza wymaga e, internetu. To taka aplikacja, która pozwala łączyć się z innymi, komunikować. No jak się domyślacie, teraz znaleźć Vitę w Polsce jest dość trudno, bo mają ją tylko dziennikarze, więc nie możemy tego przetestować dobrze, no ale, ale, ale przyjdzie pora i na to. PlayStation Store no to jest oczywiście dobrze znany wszystkim posiadaczom PlayStation trzy sklep. Niestety na razie z Vity nie można się do niego dostać, bo jest zablokowany, ale już niedługo ma się to zmienić. Near to natomiast mapy, które taki, to jest taki radar, który po uruchomieniu już sprawdza, czy, czy wokół nas nie ma innych konsol PlayStation Vita i czy nie może, czy, czy nie może się nimi jakoś połączyć, nawiązać jakiegoś takiego kontaktu. Znajomi, no to natomiast no, przeglądarka znajomych, wiadomości, no to też wiadomo, przeglądarka trofeów, też dość oczywista, zdjęcia. O, tu może pokażę, jak działa właśnie ta wizytówka. To jest tak, że klikając na rozpocznij, po prostu uruchamiam aparat, ale mogę też kliknąć na album i przejrzeć zdjęcia, które, które robiliśmy. Więc jest to całkiem, całkiem, całkiem wygodne. E, wracając do, do głównego menu. E, operator sieci, no to są ustawienia właśnie związane z trzy G, przeglądarka, przeglądarka internetowa. Muzyka, odtwarzacz muzyki, odtwarzacz filmów wideo, gra zdalna umożliwia połączenie Vity z PlayStation trzy i streamowanie gier z dużej konsoli na małą, czyli na przykład możecie sobie uruchomić Red Dead Redemption i grać w tą grę na Vicie, Nie zajmując telewizora, co czasem może się okazać przydatne w chwilach, gdy na przykład wasza żona, dziewczyna chce oglądać jakiś serial, a, a wy chcecie sobie zagrać. Wtedy to rozwiązuje te małżeńsko-związkowe dylematy. Menadżer zawartości to program służący do przenoszenia danych między Vitą a P S trzy bądź P C-tem. Mapy to zwykłe Google Mapsy. Ustawienia, no oczy-, oczywista sprawa, wszelkie tam zmiany funkcji i tak dalej. A niżej są już gry, e, gry startowe i dwa tytuły z P S P, które, które okazały się kompatybilne, które zakupiliśmy wcześniej. E, I no, w sumie to wszystko. Powiedzmy, że odpalę na przykład Uncharted'a na, na momencik, bo nie mogę wam tej gry pokazywać za bardzo i zobaczycie, że jest po polsku, niech się do was odezwie ktoś i, i na tym zakończymy nasz materiał, bo no, Uncharted jest na pewno najciekawszą grą z, z ich wszystkich, więc dlatego wybieramy właśnie ją. Niestety ładuje się dość długo, e, ale no, zdradzę wam, że e, pomimo tego, że gra zajmuje dużo, bo jakieś chyba trzy, trzy i pół gigabajta, to jest tam bardzo wiele wersji językowych zawartych, więc jeśli nie chcecie grać na przykład po angielsku, to wcale nie musicie sobie sprowadzać e, gry z zagranicy. E, wszystko, wszystko macie w pakiecie, e, w edycji, którą kupicie w Polsce, więc e, nie musicie się wstrzymywać. Jak widzicie, menu jest po polsku. Odpalmy, kontynuujmy i zobaczmy, co się stanie.
Ktoś widział Drake'a w górnej komnacie. Dante kazał strzelać bez rozkazu. Jeden z najemników Dantego. Sukinsyn.
Więcej na chwilę obecną niestety nie mogę wam pokazać. Materiały, testy, recenzje gier startowych znajdziecie na Gramie w poniedziałek po piętnastej, wtedy spada embargo. Postaramy się wyrobić ze wszystkim, przygotować jakieś filmy, gameplaye, no i przede wszystkim wrażenia i odpowiedzieć wam na pytanie, czy, czy tę konsolę warto kupić. Na razie nie mogę wam tego zdradzić, ale myślę, że po mojej minie możecie coś wyczytać. <laughs> Tak więc dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.